Internetowe niepokojące filmy wytłumaczone po polsku w mniej niż dwie minuty. Part osiem. Na samym początku chcę wam podziękować za taką aktywność, zebraliśmy łącznie tysiąc dwieście obserwacji i ponad łącznie dwanaście tysięcy serc. Dziękuję za taką aktywność pod wszystkimi naszymi odcinkami. Yelling Creature. Film przedstawia dziwne stworzenie z ludzkimi oczami i ustami, które krzyczy Y E E E. W kółko powtarza ten dźwięk, co dla wielu osób wydaje się śmieszne, ale dla niektórych może być niepokojące. Samo stworzenie wygląda na zrobione w prosty, surowy sposób, co dodaje mu pewnej dziwności. Ten filmik, znany jako Yelling Creature, powstał trzydziestego października roku dwa tysiące szóstego roku, więc ma już ponad dziewiętnaście lat. Mimo swojego wieku, wciąż krąży w internecie jako jeden z tych dziwnych, wiralowych klipów, które trudno zapomnieć. Co ciekawe, do dziś nie wiadomo, czy miał jakiś konkretny cel, czy był to tylko eksperyment twórczy.